Cześć kochani, dzisiaj sernik naprawdę na bogato, bo sernik pistacjowy, ale jest nieziemski. Zapraszam. Zaczynamy od przygotowania spodu ciasteczkowego i oczywiście ten sernik możecie zrobić na cieście kruchym, na ciasteczkach czekoladowych. Ja wybrałam herbatniki, bo są najbardziej neutralne, tak żeby ten smak pistacji wydobyć, żeby nie był on przykryty przez niepotrzebne składniki, a herbatniki do tego się najlepiej nadają, a jest to najprostszy spód, najszybszy, więc jedziemy z tym. Do garnuszka muszę dodać masełko. Musimy je rozpuścić. I teraz ciasteczka musimy zmielić na drobny piasek. Możecie to zrobić w malakserze albo możecie przełożyć ciasteczka do jakiegoś woreczka i utłuc je wałkiem. I teraz dolewamy masełko do ciasteczek. Tutaj mam formę, tortownicę o średnicy 24 cm, wyłożoną tylko papierem do pieczenia i musimy na spód wyłożyć ciasteczka. Spód chowamy teraz do lodówki na czas przygotowywania masy serowej. No i twaróg. A twaróg w serniku jest najważniejszy i to, jaki twaróg wybierzecie, będzie miało wpływ na ostateczną konsystencję sernika. Ja wiem, że twaróg trzykrotnie zmielony jest najlepszy, ale kto ma na to czas przed świętami? W sensie serio, 12 potraw na Wigilię i jeszcze sernik z trzykrotnie mielonego twarogu? Ja zawsze używam piątnicy, ma świetną konsystencję, jest naprawdę zbity, przez co serniki zachowują swoją strukturę i konsystencję. Często sery w wiaderkach niestety mają taką dosyć lejącą konsystencję, one nie są takie zbite i przez to serniki Wam nie wychodzą. Pamiętajcie również o tym, że wszystkie składniki na sernik muszą być w temperaturze pokojowej. To nie może być twaróg prosto z lodówki, to nie może być mascarpone prosto z lodówki. To musi być wszystko w temperaturze pokojowej, bo inaczej sernik Wam nie wyjdzie. I dodajemy do misy. Do misy miksera ląduje też mascarpone. O, uwielbiam mascarpone. I teraz do misy miksera ląduje również mąka ziemniaczana. Dodaję też ekstrakt waniliowy, taki wiecie, z ziarenkami wanilii. Jeśli macie laskę waniliową, wykorzystajcie ją i dodajcie po prostu ziarenka z wanilii wykrojonej. Ląduje też do sernika mleko skondensowane, słodzone. I pamiętajcie, że w gramaturze macie gramy, nie mililitry, więc zważcie to mleko. Nie można go niczym zastąpić. Możecie zamienić to na cukier puder. Natomiast dla mnie serniki na mleku skondensowanym mają najlepszą strukturę.
No i pasta pistacjowa, czyli serce pistacjowego sernika. Pamiętajcie, żeby używać pasty pistacjowej gładkiej. Ja używam takiej super smooth i ja ją kupuję przez internet. I tak, 400 gramów pasty pistacjowej to jest spory wydatek. I napiszecie mi, że ten sernik wyjdzie bardzo drogi, ale warto. Możecie zamówić ją właśnie przez internet i wybierajcie pastę z niesolonych pistacji, czyli bez dodatku soli. I teraz, jeśli chcecie taką pastę zrobić samemu, oczywiście możecie. Kupcie zielone pistacje, niesolone. Możecie je zmielić w malakserze na taką bardzo, bardzo gładziutką pastę. Pamiętajcie wtedy, że jeżeli kupujecie pistacje w łupinach, to mierzcie pistacje po obraniu z łupin, czyli potrzebujecie około 400 gramów pistacji bez łupin. Nie mam pojęcia, ile to jest z łupinami, ale dla mnie takie kupno takiej pasty bez dodatków naturalnej jest najlepszą opcją, więc specjalnie odcineczek macie szybciej, żeby zdążyć zamówić. Dobra, dodajemy do masy. Jeśli możecie, nie zmieniajcie tej gramatury i użyjcie tyle pasty, ile jest w recepturze. I teraz wstawcie sobie piekarnik na 150 stopni, grzanie góra-dół. To jest bardzo ważne. Można w 160 piec, ale jeśli macie tendencję, że Wasz piekarnik przepieka, przypala, możecie nawet tą temperaturę obniżyć do 140 stopni i wszystko teraz razem musimy zmiksować na gładką, jednolitą konsystencję bez grudek. I teraz do sernika musimy dodać jajka, ale bardzo dobrze wiecie, że jeśli chcemy, aby sernik wyszedł z piekarnika równy jak stół albo mocno nie wyrósł, a później nie opadł, to musimy dodawać jajka stopniowo i nie możemy ich za długo kręcać z masą, bo wtedy niestety właśnie napowietrzymy masę i sernik Wam pójdzie szybko do góry i opadnie. Nie na tym nam zależy, więc ja zawsze robię tak, że sobie jajka wybijam do miseczki i delikatnie je ze sobą rozbełtuję, ale tylko tak delikatnie, żeby je po prostu wymieszać, ale ich nie ubijać. I taką masę wymieszaną jajeczną będziemy dodawać do sernika, miksując na bardzo wolnych obrotach. Ja jeszcze delikatnie tutaj wszystko razem wymieszam, ale już szpatułą, nie trzepaczką. Pasta pistacjowa jest dosyć tłusta, więc mogą Wam się zrobić gdzieniegdzie takie delikatne rozmazy, ale to nic nie szkodzi. Wszystko się ładnie zapiecze. I teraz na schłodzony spód ciasteczkowy wylewamy masę. Ja jeszcze delikatnie sernikiem uderzam, bo nie chcę, żeby za bardzo wyrósł. I teraz zasada pieczenia. Godzina, 150 stopni, grzanie góra-dół. Jeśli po godzinie otworzycie piekarnik i sernik jeszcze na środku nie będzie stężały, zawsze puknijcie sobie w formę. Ten środek może być delikatnie chybotliwy, taka galaretka, ale nie może być lejący. Więc jeśli się wydarzy, że ten środek będzie jeszcze lejący, dodajcie 5-10 minut i wtedy wyłączamy piekarnik, zostawiamy w zamkniętym piekarniku sernik na 10 minut. Po tym czasie Otwieramy piekarnik i zostawiamy w nim sernik do całkowitego wystudzenia. Po tym czasie, jak już sernik całkowicie się wystudzi, wystawiamy go do temperatury pokojowej. On już nabiera temperaturę pokojową i chowamy go do lodówki. Słuchajcie, sernik smakuje najlepiej na następny dzień, więc po całej nocy spędzonej w lodówce. Gdy sernik się studzi i dochodzi do siebie, ja przygotuję polewę z białej czekolady z wodą różaną. Oczywiście, jeśli nie macie wody różanej albo nie chcecie robić polewy, to nie musicie jej robić. Nie musicie dodawać wody różanej, ale róża cudownie podbija pistacje. I biała czekolada też. To jest połączenie idealne. Biała czekolada, pistacje i róża. Ekstra. Więc do garnuszka wlewamy śmietankę i dodajemy wodę różaną. Śmietankę musimy podgrzać. I już zaczynają się przy rancie pojawiać bąbelki powietrza, więc wyłączamy grzanie i dodajemy białą czekoladę. Delikatnie potrząsamy garnuszkiem tak, żeby tu się wszystko ładnie wymieszało i żeby ciepła śmietanka rozpuściła nam białą czekoladę. I wszystko razem mieszamy. No i czekolada nam się rozpuściła. Jeśli chcecie, aby polewa była bardziej biała albo na przykład różowa, delikatnie taka pudrowo-różowa, możecie dodać odrobinę barwnika spożywczego. I ja lecę po sernik i wylewamy. Sernik się wystudził, jest jeszcze, czuję, że tam jest delikatnie ciepło, wiecie, no bo on powinien całą noc w lodówce leżeć, no ale co ja zrobię? Dobra, musimy go teraz wykroić. Wykrajajcie ostrym nożem, bardzo mocno, napierając, że tak powiem, ręką i nożem na rant. Wtedy Wam się uda ładnie wykroić ten sernik. Ja w ogóle serniki wykrajam dopiero następnego dnia. Już jak się całą noc w lodówce schłodzą w formie, to dopiero wykrajam dnia następnego, bo najlepiej się wykrawają. Wtedy boki nie są poszarpane i nic się nie dzieje. Piękny, cudowny. Przełożę go teraz na paterę, a przynajmniej postaram się, żeby ładnie wyglądał. Wylewamy polewę. Czas na ostateczną dekorację. Ja do dekoracji wykorzystam zielone pistacje, płatki suszonej piwonii, bo można takie dostać i kupić, oraz beziki. Pokruszę je, żeby wszystko ładnie wyglądało.
Dobra, spróbujmy go. Ja już się nie mogę doczekać. Co prawda stygł przez ostatnią chwilę i nie siedział za długo w lodówce, ale i tak wykroimy, bo ja się nie mogę doczekać. O właśnie to, co się dzieje w środku. Powinien jeszcze poleżeć w lodówce. Ale zobaczcie, jaki jest kremowy. On właśnie taki ma być, taki kremowy. Musicie go spróbować. Ja jeszcze popłaczę. To łzy wzruszenia nad tym, jaki ten sernik jest pyszny. Sernik jest nieziemski, niebiański, anielski. Nie wiem, nie znam jeszcze innych określeń, ale jest niesamowity. Jest przepyszny, naprawdę zróbcie go, jeśli lubicie pistacje. Jeśli chcecie zaskoczyć swoją rodzinę jakimś takim nietypowym przepisem właśnie na sernik, bo pistacjowy nie króluje u nas na polskich stołach. Także jest to coś wyjątkowego. Subskrybujcie kanał, kliknijcie łapkę w górę i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! Aby sprawdzić przepis na sernik z poprzedniego roku, to kliknij tutaj.